Ale brudas. Dobra, pacjent na stole. Mam chwilę. Zobaczymy, co jest w środku. Nie chcę go na razie całego rozbierać. Zajmę się na razie tylko wylotem. Spróbuję go wyciąć, bo ja już wiem, co tam jest w środku. Tam jest rura z otworkami, których moim zdaniem jest bardzo mało. I zobaczę, może uda się coś poprawić. Jak wytnę tą rurę, to później sobie tam kamerką zaglądnę, jak on jest zbudowany. Zobaczymy. No. Rozbieram, tnę. Widzimy się za chwilę. Tutaj wytnę tą blaszkę pierw. Tu jest spaw, tu jest spaw, z tyłu spaw i tutaj. A później będę się zastanawiał, jak wyciąć ten spaw. Dobra, sprawa wygląda tak. Wyciąłem tą rurkę, ale nie mogę jej wybić, bo ona jest tutaj gdzieś spawana. Podejrzewam, że tu i tu. I nie wiem, czy czasem nie jest spawana tu na końcu. Może nie, ale nie mogę się do tego dobrać. Dlatego pruję cały. Zobaczymy, czy się uda go wypruć, bo tutaj są takie fest spawy. Nie wiem, jak on jest skonstruowany. Chciałbym to tak wyciąć po tym spawie, żeby tutaj go nigdzie nie pruć, żeby to wyglądało cacy. No zobaczymy, czy mi się to uda. Kolejny etap. Wyciąłem tą rurkę z katalizatorem i jestem w szoku. Jestem w szoku, bo jak myślisz, że usuniesz to i nie będziesz miał katalizatora, to się grubo mylisz. Gdzie to światło? Muszę światła znaleźć. Proszę. Wchodzisz i drugi katalizator. Obawiam się, że on jest na tej całej długości. Także daj łapkę w górę i prujemy dalej. 2 godzinki później było trochę zabawy ze szlifowaniem. Chcesz zobaczyć coś w środku? Łapa w górę, nie zapomnij. Subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. I lecimy.
O proszę. Tak to wygląda w środku. Katalizator jest stąd dotąd. Czyli to jest jakieś, gdzie mam metrówkę jakąś, 13 cm. No, tutaj jest przegroda. Wychodzi na tą przegrodę. Część spalin idzie w rurkę i wychodzi tu na tą przegrodę i wchodzi tutaj, wychodzi na zewnątrz. A część spalin, która nie dała rady wejść tam, wchodzi do tej komory. Tutaj się dekompresuje i swobodnie gdzieś tam opuszcza później ten nasz wydech. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Trochę się tutaj naszlifowałem tego, żeby to później ładnie zamknąć. I teraz czekam na propozycję, co byś ty zrobił z tym wydechem. Na pewno pasowałoby usunąć katalizator. I co z tym? Czy zostawić, czy usunąć? Jaki ty masz pomysł na ten wydech? Wszelkie propozycje rozważę, niekoniecznie tak zrobię. Na pewno usunę kata. Ten wydech jest do motocykla od 2001 do 2002 roku, do końca. 2003 rocznik już ma inny wydech. Inny pod tym względem, że ma inne to mocowanie. Wcześniejsze modele Zontesa przed 2021 rokiem nie miały tego katalizatora, miały tylko ten katalizator w środku. Także gdzieś tam w internetach można kupić taki wydech bez właśnie tego kata. Zobaczę, jak czas pozwoli, zrobimy przeróbkę tego wydechu, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ten wydech nie jest z mojego motorka. Zakupiłem ten wydech specjalnie po to, żeby go wypatroszyć i no, zajmiemy się z nim. Czekam na jakieś propozycje i myślę, że oddam ten wydech w jakimś konkursie może jednemu z Was po przeróbce na podmiankę za niepatroszony. Także no zobaczymy. Zobaczymy, jak to pójdzie. W każdym bądź razie ja tutaj poczaruję. Piszcie w komentarzach, co tu z tym zrobić, czy to usuwać wszystko, czy jak, jakie macie pomysły. I widzimy się następnym razem. Pozdrawiam i do następnego. Cześć.